Witam serdecznie, Pasieka u Zbyszka w Brzezinach. Dzisiaj przyjechałem po wodę, no bo susza jest ogólnie i do podlewania warzyw czy do innych takich prac, bo mało mamy tej wody. No i mam takiego Mausera, no i z taką motopompą, no tysiąc liter. No nie pe-, nie napełniam go do pełna, bo jak tutaj będziemy widzieć, jest ponad trzydzieści metrów wzniesienie, ale po, po długości ponad sto metrów trzeba jechać po takim wzniesieniu. Tam muszę gdzieś za-, zakręcać, więc troszeczkę tak wycięte. No i rura. Tu mamy taką studnię. Trzy kręgi, takie setki. No i mogę jeszcze powiedzieć, że taką motopompą, no tak osiemset litrów to sześć siedem minut i jest, jest napełnione. Tak, studnię muszę zabezpieczyć, żeby nikt mi tu nie wpadł. No i to by było na tyle. Serdecznie pozdrawiam wszystkich, którzy mi oglądają mój kanał. Trzymajcie się. Jadę do góry. Na razie.